Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj na kanale będziemy mieć bardzo fajne, pożyteczne narzędzie, młotowiertarkę marki PARKSIDE Performance. Jest to mała młotowiertarka na akumulator dwunastowoltowy. pięć lat gwarancji. Przychodzi to w takim pudełeczku. Tutaj jakaś naklejka jest, to nie wiem skąd to szło. Troszkę tutaj gniecenie mam. Mam nadzieję, że walizeczka jest cała, także rozpakujemy to zaraz. Zobaczymy, jakie ma parametry. Tutaj na pudełku wszystko jest podane, czyli tak, zasilanie, napięcie dwanaście woltów. Tutaj następnie mamy energia uderzenia jeden przecinek jeden dżula. Następnie ilość uderzeń na minutę regulowana od zera do sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć. Prędkość obrotowa też od zera do dziewięciuset obrotów na minutę. Dodatkowo mamy uchwyt wiertarski na S D S plus. Możliwości wiercenia, jakie tutaj mamy, to jest trzynaście milimetrów w drewnie oraz w betonie i dziesięć milimetrów w metalu. Akcesoria, no czyli uchwyt wiertarski, dwa wiertła do betonu S D S plus, dwa wiertła do drewna walcowe, jakieś dłuższe bity, brak ładowarki i akumulatora w zestawie. Rozpakujmy to i zobaczmy, jak to wygląda, jak to działa. Instrukcja obsługi. Wiertełka tutaj mamy. Tu mamy dziewiątkę wiertło na S D S plus. No jest tutaj nawet takie wyżłobienie i ósemka. To nie wyciągam tego na razie. Człowiek. Uchwyt plastikowy. I tutaj jeszcze mamy płaski typu T. Jeszcze jeden krzyżakowy. Jeszcze brakuje mi jednego bita. Są cztery. No i tutaj mamy dwa wiertła do drewna. No nie ma, tylko trzy bity są. Ale cóż, mam nadzieję, że nikt tego nie otwierał przede mną. Nie, że to nie jest jakiś zwrot. No i tak wygląda. Wygląda na nieużywaną.
No i tak tutaj mamy włącznik, lewo, prawo, wiercenie, wiercenie z kuciem. Gładko chodzi, samo kucie. Tu jest taka śladzik, jakby była troszeczkę obita. Nie wiem, ale na tym mi nie zależy, wam powiem, bo po prostu będę ją używał, to zaraz będzie obita tak samo. No to dobra, dorzućmy ją do kompletu. Nie ma obijania, zaraz będzie robota. Pasowałaby jakaś skrzynia na to. Ale już niedługo będzie film na temat pewnej skrzyni modułowej. Także już zapraszam. Zastosujemy akumulator cztery amperogodziny. Nie mam tych akumulatorów. Tu pasuje idealnie tych nowych piątek. No i co jest fajne w takiej młotowiertarce, że jest po prostu lekka. Nie przemęczymy rękę przy jakimś dłuższym wierceniu, czy na, przy, powiedzmy w suficie, czy na jakiejś wysokości na drabinie, no to, to taka wiertareczka nam się może bardzo przydać. Zobaczmy samo wiercenie. Jak widać, mamy miękki start i szybkie zatrzymanie. Wiercenie z kuciem, samo kucie. Może się dotrze, bo takie słychać różne dźwięki, jakby takie nie jednostajne, tylko takie przerywane, jakby coś harczało.
Tutaj bardzo ważne jest, żeby przy używaniu tego futerka nie używać z udarem, no bo po prostu rozpadnie nam się bardzo szybko. No bicie tego futerka to jest takie oczywiste, bo to po prostu jest S D S plus uchwyt. Tutaj mamy takie wiertło F I dziesięć. Ma tutaj krzyżak, takie podwójne ostrze. Ono jest bardziej wydajne, nie powoduje się też klinowania. Dobra, wywierzmy coś pod F I dziesięć. No tak jak mówiłem, pewnie się to po prostu dotrze, bo przy nacisku, po prostu przy obciążeniu to wydaje taki normalny dźwięk, jednolity. Tutaj jeszcze jest niewyrobione, bo to po przepracowaniu na tym udarze ciężko tutaj przełączyć na wiercenie. Tutaj mamy wiertło F I osiem.
Także tak to wygląda. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć. Do następnego filmu. Jeżeli Wam się podoba taki sprzęcik, bez względu na markę, to dajcie łapkę w górę. Będę Wam również bardzo za to wdzięczny. Siemka, cześć.